Że z mężczyzn pełnych życia, pełnych ikry, pełnych zadowolenia, kiedy poznajemy nasze ukochane, to zamieniamy się w kapcie, w pantofle. I jak tego uniknąć? Słuchaj bardzo uważnie, bo taki niespodziewany live. Dzisiaj nagrałem chyba z 10 wideo dla Was w przyszłości, tak, które będą na tym kanale. Zanim przejdziemy do tematu pod tytułem co się dzieje, że mężczyzna staje się pantoflem. I to jest tak mocny mechanizm, to jest tak mocny mechanizm. I powiem szczerze, nie takich kozaków znałem. Nie takich kozaków znałem, co się zarzekali, że ich to nigdy nie spotka. I co? I szewc. Ale to teraz nie ma znaczenia. Zaraz moment, może ktoś się jeszcze tutaj pojawi na tym małym, spontanicznym live'ie. Będę opowiadał o tym, co powoduje, że mężczyzna staje się pantoflem. Oczywiście będzie szybko, sprawnie i na temat. Więc słuchaj mnie bardzo, bardzo uważnie, bo warto. Bo naprawdę warto. Patrzę, co my tu patrzę na tą listę tych pięknych rzeczy, które mam tutaj do przygotowania dla Ciebie. Do przygotowania. Tak. Lecimy z tematem. Słuchaj mnie uważnie. Pierwsza rzecz, jaka w ogóle powoduje ten proces tak zwanej betaizacji, czyli dlaczego on w ogóle występuje? No bo kobieta musi mieć pewność tego, że mężczyzna będzie przy niej i będzie bardzo zdolny do tego, zdolny do poświęceń na jej rzecz. To jest oczywiście normalne, kobieta chce zapewnić byt swojemu potomstwu i tak dalej. Wiadomo, ale te wszystkie cechy, które powodują, które mężczyzna nabywa w ramach poddania się temu procesowi, które powodują, że on jednocześnie jest bardziej uległy, jednocześnie są te cechy, które ją odtrącają, więc my musimy tak balansować na tej linii między życiem a śmiercią. I teraz będę opowiadał Ci, z jakich powodów mężczyźni decydują się na coś takiego. Decydują się zaprzedać duszę albo umrzeć powolną śmiercią tysiąca przyzwoleń. Pierwsza rzecz to są mężczyźni, którzy oczekują od kobiet wsparcia emocjonalnego.
I często dajecie się złapać na tą pułapkę na zasadzie takiej, że one wam mówią, że mi możesz wszystko powiedzieć, no i gadacie. Mi możesz mi zaufać, no i ufacie, ale nie do końca rozumiecie, na czym to polega i później robi się z tego wielki, wielki problem, bo no ona wtedy wykorzystuje to, co usłyszała przeciwko wam i jest wtedy kibel. Jest wtedy mega, mega lipa. Jest wtedy niefajnie i niesympatycznie i jako że znalezienie tej odpowiedniej kobiety, której można zaufać, niestety nie jest odpowiednią strategią, ponieważ jeżeli ty chcesz wejść w rolę głowy rodziny, niestety swoje problemy, wątpliwości, niepewności pozostaje ci omawiać jedynie w męskim gronie, w gronie specjalistów, a nie żalić się kobietom, nawet kobietom w pracy. Dobra, no. Nowocześnie, filtr niebieskiego światła, lecimy z tematem. Kolejny tutaj już trochę dzisiaj nagrywałem tych filmów, jeszcze mi tu lampa świeci po oczach, zresztą widzisz ją w odbiciu poprawek w szkłach. Kolejna rzecz. To jest właśnie bliskość, intymność. Cipa wam zarasta na oczy. I w końcu kobieta spełnia wasze najskrytsze fantazje. Jest taki termin soul snatcher. Soul snatcher Urban Dictionary. Dictionary. Tak. Tak. To jest kobieta, która dokonuje takiego aktu seksualnego, że mężczyzna boi się, że już nigdy więcej tego nie przeżyje. Jak mówi właśnie Urban Dictionary, Soul Snatcher 3000, when you received head just as you're about to nut shove your meat to the back of her throat so she chokes and it come out of her <laughs> nose. No, coś takiego. I to jest właśnie sytuacja, w której mężczyzna dostaje od kobiety taki seks, jakiego wcześniej nie miał. Trzeba na to uważać. Trzeba na to bardzo uważać. I powiem, że niestety niektóre decyzje są takie trudne.
Jak się przed tym uchronić? Przede wszystkim mieć świadomość, że nie jednemu psu na imię jest Burek. I są kobiety, które naprawdę potrafią bardzo dużo. I zastanowić się, czy rzeczywiście jest warto poświęcić wolność za to wszystko, co ona z tobą robi. Bo są dwa etapy, jak już jesteśmy przy temacie intymności, dwa etapy w życiu pantofla. Pierwszy, robisz coś po to, żeby nie stracić seksu. Drugi, robisz coś tylko po to, żeby był święty spokój, przestała ci ryć banie. No, znaczy, czy kobieta może ci ryć banie? Tak naprawdę kobieta nie jest w stanie ci zryć bani, bo kobieta poprzez swoją mowę naciska jedynie to, co już jest w tobie, to, co wymaga uleczenia, to, co wymaga uzdrowienia. Więc tak naprawdę kobieta, która ci ciśnie, potrafi być wielkim błogosławieństwem, ponieważ tak jak Odyseusz i taka Syreny te sprawy kojarzysz, w szkole było, nie możesz, jak masz, chcesz sobie posłuchać kobiety, to nie możesz mieć możliwości podejmować żadnych znaczących decyzji. Żart, oczywiście wiem, że są kobiety mądre, wiem, że są kobiety, które naprawdę potrafią wnieść dużą wartość w nasze życie, ale jeżeli ty jesteś słaby, jeżeli ty nie ogarniasz emocjonalnie sytuacji i mimo wszystko kobieta z jakiegoś powodu z tobą w relacji, kiedy ty się sypiesz jak domek z kart, to pomyśl sobie, kto korzysta na twojej słabości. I często są takie sytuacje, kiedy ja słyszałem o takiej sytuacji, w której to mężczyzna totalnie zwariował po odejściu kobiety, ponieważ ona, dając mu jedzenie, całowała go w policzek tak, jak jego zmarła matka. I kiedy ona odeszła, nie był sobie w stanie z tym poradzić. Po prostu tak bardzo przypominała mu matkę. I często, to jest bardzo częste w relacjach, w opisach historii mężczyzn, bo ja pracuję z wami już od 2008 roku i ja oczywiście się nie śmieję z was, ani z waszych sytuacji, bo ja też musiałem pewne swoje rzeczy w swoich relacjach przepracować i mówię to szczerze, tak? Że to nie jest tak, że jestem z kamienia i kurwa, pan niezniszczalny. No, tak nie jest. Mała przerwa na smaki, smaki. O! Widzicie? Nawet mi się zdarza. Do kosza. I bardzo często jest tak, że jeżeli mężczyzna ma jakiś deficyt emocjonalny, to jest tak, albo brakowało mu ciepła, intymności, albo jest tak wytresowany przez swoją matkę, która go dojeżdżała, że dla niego wizja, że on jest w stanie się przeciwstawić kobiecie, budzi wręcz opór na poziomie fizycznym. Dosłownie, rozumiesz? Jest jak taki uwarunkowany słoń, którego od małego przywiązywali do wbitego kołka drewnianego w ziemi i on dalej zachowuje się, jakby ten kołek miał miał nad nim moc. Więc jeżeli chcesz uniknąć tego, żeby być zależnym emocjonalnie od kobiety, to polecam Ci się zastanowić mocno nad Twoją relacją z mamą. Bardzo mocno. I kluczem do zrozumienia tej relacji, przepracowania tej relacji jest wybaczenie tutaj mamie. Ja teraz wrzucam coś, link do indywidualnego prowadzenia. On też jest pod opisem tego live'a. Dla ludzi, którzy chcą przepracować takie rzeczy, bo są pewne proste ćwiczenia, a tutaj nie będę ich teraz opowiadał, no bo i to i też moje rzemiosło, a to ja też nie prowadzę fundacji. Dobra, gdzie ja tu mam? Zobacz kanał. I mogę Ci polecić takie ćwiczenie, które ja sam robiłem i bardzo, bardzo pomogło. Dzięki temu też Ty nie będziesz, jest, proszę, na czacie dałem link do mentoringu. Dzięki temu Ty też nie będziesz już tak zależny emocjonalnie od kobiet. Bo jeżeli na przykład kobiety bardzo często wykorzystują kotwicę na matkę, tak? Czyli pewne te wszystkie schematy, które się odpalają, kiedy chłopak jest przy matce, albo kiedy mężczyźnie brakowało matki w życiu. Ja tutaj nie krytykuję nikogo, ja tylko opisuję, jak to działa. I jeżeli ty na przykład pozwolisz sobie na to, żeby ona ci matkowała i zaczynasz zachowywać się w relacji z nią jak syn, możesz nawet tego nie wiedzieć, to bardzo łatwo się w ten sposób uzależnić emocjonalnie od kobiety. A kiedy jest to emocjonalne uzależnienie od kobiety? Kiedy decydujesz się robić pewne rzeczy tylko dlatego, żeby czegoś nie stracić, nawet jeżeli one są wbrew twoim interesom. Tym jest uzależnienie emocjonalne, kiedy też swoje działania i akcje dostosowujesz pod to, co dana osoba może poczuć, albo czy ta dana osoba ci odrzuci, czy nie. I to nie mylić z szacunkiem do drugiej strony. Kolejna rzecz, która czyni mężczyzn, poza często praktycznym aspektem, tak zwanym praktycznym powodem, że o, w końcu mam dostęp do seksu i mężczyźni boją się go stracić, no bo tak naprawdę dlatego znoszą te wszystkie różne rodzaje upokorzenia w tych relacjach niefajnych, no bo jaki może być inny powód? No są jeszcze inne, ale ten jest, bardzo często się pojawia. To jest to, że mężczyźni, którzy boją się samotności. I to jest też taka pułapka, kiedy kobieta wyczuje, że ty boisz się być sam, że sobie nie radzisz z byciem sam, to i ona będzie dalej trwała w tej relacji, to no to znaczy, że jej zamiary nie do końca są czyste, bo widzisz, mocna kobieta, mądra kobieta, kobieta, której zależy na tym, żeby mieć mądrego mężczyznę, mocnego mężczyznę, lidera, przewodnika, ona nie będzie z mężczyzną słabym. Ona go odrzuci, ona go nie będzie naprawiać, ona nie będzie tracić na to czas. Widzisz? No więc nie musisz się martwić, że trafisz na negatywną osobę a ty byłeś taki dobry. Znaczy, no. Albo nie, nie musisz się martwić, że stracisz pozytywną osobę, bo ty byłeś taki dobry i byłeś naiwny. To tak nie do końca działa. Kolejna rzecz. Jeżeli ty zapominasz o swojej roli w związku i zaczynasz traktować kobietę jako swojego przyjaciela, zaczynasz traktować kobietę jako oparcie, szukasz u kobiety wsparcia w swoich decyzjach, szukasz u kobiety aprobaty dla swoich decyzji, podejmujesz życiowe decyzje w oparciu o aprobatę kobiety, zaczynasz sam siebie cenzurować względem tego, co pomyśli kobieta lub co ona miałaby zrobić i nie jesteś pewien tego, że wyznaczasz dobry kierunek twojemu związku, tylko za wszystkim latasz jak do mamusi, bo się musisz dostać akceptację, no to też to jest objaw tego, że już jesteś zależny emocjonalnie. Następna rzecz. Bardzo często mężczyźni idealizują partnerki. Oczywiście dobre pomaga w tym, żeby sobie zidealizować, bo dobry lodzik dla psychiki mężczyzny to działa lepiej niż Photoshop na zdjęcie kobiety. Myślę, że każdy, kto trochę ma więcej niż 30 lat, to wie, o czym mówię. Można naprawdę dużo wybaczyć. A dobry seks powoduje, że i tak samo mężczyźni, jak i kobiety są ślepi na wiele różnych rzeczy. I wy często idealizujecie partnerki. Często idealizujecie na zasadzie takiej, że wam się wydaje, że one są lepsze niż są w rzeczywistości. Tak nie musi być. Kolejna rzecz, która buduje bardzo mocno to w jakiś tam sposób uzależnienie, to dozowanie uczucia bliskości. Wiadomo, że kiedy następuje ta bliskość, to wydzielają się te wszystkie hormony. To możesz sobie o tym poczytać w dowolnym miejscu w sieci. I kiedy ty zaczynasz dostawać mieszane sygnały, no to rzeczywiście i dozowane jest ta bliskość, ten seks jest dozowany w nieszablonowych momentach, czyli nie jesteś zawsze pewien, kiedy on będzie, no to też nie sprzyja temu, żebyś miał dobrą pozycję w związku. W sensie pozycję w związku, żeby no, Żeby się nie uzależnić emocjonalnie od partnerki. Kolejna rzecz. Bardzo często mężczyźni nie mają swoich... tracą kontakt z przyjaciółmi, kiedy wchodzą w związki. Tracą kontakt z swoją siecią wsparcia. Gdzie akurat kobiety mają często bardzo silne sieci wsparcia, to mężczyźni, którzy w niektórych przypadkach mniej lub bardziej celowo są zaganiani do różnych misji z dupy, żeby zająć ich czas, energię i zasoby i odciąć ich od towarzystwa, które byłoby dla nich wsparciem, to niestety musisz mieć jeszcze kilka innych źródeł emocjonalnego doładowania się, czy innych relacji poza tą relacją, jeżeli nie chcesz zostać pantoflem. I jeżeli ty masz tak życie zorganizowane, że ty się boisz jej odejścia, że to ci popsuje życie, no to jesteś zależny emocjonalnie. Kolejny temat już na koniec, to jest bardzo rzadko poruszany, to jest tak zwane uzależnienie adrenalinowe. Chodzi to o to, że w sytuacjach, kiedy są różne kłótnie, są różne dramaty, nie wiesz, co się dzieje, nie wiesz, co się wydarzy, to twoje ciało w sytuacjach stresu zaczyna wydzielać hormony, które powodują, że ty masz sobie poradzić z toksycznym zachowaniem kobiety. I na czym to polega? Przeżywasz silny stres, później następuje uczucie ulgi, miłość, przytulenie, seks na zgodę i w ten sposób, kiedy ty znosisz ten cały syf i w końcu dla ciebie już nagrodą nie jest to, że jest dobrze, tylko nagrodą jest to, że jest cisza, to uważaj, czy nie jesteś czasem zależny adrenalinowo. Pamiętaj o tym, że miłość nie oznacza bólu. Tam, gdzie jest miłość, nie ma miejsca na bólu, nie ma miejsca na ból, nie ma miejsca na strach. O miłość nie trzeba walczyć. Kiedy ludziom jest ze sobą dobrze i są to ludzie zdrowi psychicznie, to oni dbają o swój wzajemny dobrostan. Tam nie trzeba się rzucać na noże, nie trzeba się szarpać, nie trzeba się kłócić, nie trzeba sobie robić prania mózgu, gaslightingów i innych rzeczy. Tak nie robią ludzie zdrowi. Nie musisz tego robić. Jeżeli jesteś w sytuacji związku, w którym nagrodą dla ciebie, znaczy standardem nie jest to, że jest po prostu miło, sympatycznie, fajnie, dbać o siebie i swoje potrzeby, tylko dla ciebie nagrodą jest to, że masz spokój i ty jeszcze za to płacisz, no proszę.
Po co sobie to robisz? Daj sobie spokój. Można inaczej. Można inaczej. Naprawdę. Zapraszam do moich kursów. Tutaj dałem też link do indywidualnego prowadzenia. Zapraszam do 1000 kobiet System. Jest w opisie tego filmu, live'a. Jest też link. Daj sobie szansę. Życie jest tak ulotnym, tak pięknym darem. Jeżeli osoba jest toksyczna, to ty jej kurwa nie naprawisz, stary. Nie jesteś od tego. Nie jesteś od tego. Szkoda życia na coś takiego. Zapraszam do obejrzenia innych filmów na tym kanale. I tyle. No. I da się żyć bez osoby toksycznej w twoim związku. I w życiu ma być spokój. Ty jako mężczyzna masz swoje zadania. Nie da się toczyć wojn na dwóch frontach. A żyć, zapieprzać w pracy czy w firmie, prowadzić tylko po to, żeby wracać do domu i siedzieć dłużej w aucie, bo ktoś znowu coś będzie od ciebie chciał. Szkoda życia na to. Szkoda. Można inaczej. Pozdrawiam, cześć. Miłego, wspaniałego wieczoru, dnia, popołudnia, kiedykolwiek to słuchasz.